No, no.
Tak, pod pastę.
Jeszcze dało czarny, to?
Ciotę na chłopak po prostu. Tak, rozetrzyj, rozetrzyj. O kurwa, człowieku.
Ty, on się przełączył, widziałeś?
Tu chyba za trzy miechy poszło. Pękaj, nie pękaj.
Ja się nie ruszał po prostu.
Weź mu to nagraj dobrze. Pokaż to trochę.
A jak to się tu odkleja, ty? Jak to się przykleja?
To jest... Tu się klei. No piosenka jaka kipo.
Trochę mokrą wodę ma.
Składeczki?
Ja się napiję tego napoju.
Ja też bym wziął. Pij, pij. Obstaw
No to weź pierwszy, lepiej się napij. Bo jak smakuje. Weź coś ten.
Za mała woda, bo on lał z kranu, widziałem.
Z czego?
Z kranu lał, nie chce się normalnie pić. Bo nalał sobie go.
Małe.
Tu wyskakują ze swoich sukienek. Się sypie. Dobra, malutki pójdź spać. Ja pierdolę.
Dobra, kładziemy się spać.
No.
No, kładziemy, kładziemy.
Szczerze mówiąc, mi się nie chce. Jest normalnie czwarta rano, a my z Robsonem pomykamy.
A jak?
Dobra, chodź, idziemy.
Cicho. Chyba mu się zaciął dysmek. Discman ci się chyba zaciął. Dobra, idziemy do Rudy. Nie budź go, nie budź. Dobra, chłopaki, my tu tylko przeszliśmy do Rudy. Dawaj, dawaj, dawaj. Jedziemy.
Kurwa.
<laughs> Ale zjebałeś opcję, człowieku. Susek, spać, spać. Lulu.
Co masz?
<laughs> Kurwa.
Nie, nie weź.
Marsa.
Człowieku. Się dobra, dobra. Cały ten.
Co jest, Rudy?
Wszystko w porządku.
<laughs>
E, kurde.
Oj, kurwa. No, kurwa, nie ma.
Rudy też?
Ty, co to jest?
Balsam do ciała. Nie, to nic ci się nie stanie.
Weź w ciałko, nic nie będzie.
Tak, gorzej z tym.
Czekajcie, posłuchajcie tego dema.
To kurwa, to kurwa. To czujny kurwa.
<laughs> No czater, kurwa.
Chyba nie co trzy, trzy godziny zmieniają.
Poka na chwilkę. Kurwa, mydełko wpłynie zajebiste jest, człowieku, kurwa. <laughs>
Kurwa, człowieku, weź się uspokój.
Zobacz.
Czater, ty też dostaniesz, kurwa.
Nie no, trzeba teraz było zostawić, trzeba teraz.
Czater, kurwa, też dostanie.
Było okno i zamknąć.
Było nie czatować, czater, kurwa.
Było okno zamknąć, czater.
Rudy. Łupież, kurwa. Weź Nizora. Chrzest bojowy żołnierzy, kurwa. Dobra, nie, kołdry im nie bruć.
Dzięki. Nie, weź, weź, bo już mam za tym.
Ludi, kurwa.
Co to jest?
Pianka podłogowa.
To jest balsam, a to jest pianka.
Czekaj. Ja się chociaż wstanę.
Ty nie pobróć kamery, kurwa, Ludi.
Nie wiem.
Ale fajnie jest, wiecie o co chodzi żołnierzu.
Kurwa, okno zostawiliście otwarte, no to ja to ja.
No kurwa, następnym razem się zamkniecie, nie tak?
Dobra, idziemy do dziewczyn obok.
Do dziewczyny obok?
No.
Ty kurwa, nie wytarłeś się o swoją koszulkę?
No, zdechę.
Dobra, ty, a wiecie, że wiesz, że to nie nasze było? <laughs> Kurwa, to są buty, tylko cicho. Cicho. To umyłeś się, Sutek?
Nie, masz to na kamerze?
Nie, no co ty, Sutek, kurwa.
Nie, ty. No ja bym chciałbym sobie obejrzeć.
<laughs> Dobra, ale pa.
O kurwa, ale nie w twarz. Dobra?
No, nie ma sprawy, Sutek. Na główkę. Dobra, wy, wypierdalamy z tej wsi.
Idziemy do dziewczyn obok. Dobra, dawaj coś
No, chłopaki.
Dawaj tu nam coś, żeby się skończyło.
A wiecie, jakie mamy jajeczka? Co jest? A ty, czater, co ty żeś tam wyczatował nas, co?
No kurwa, was było nie słychać, jak chodziliście. A ty słyszałaś, jak chodziliśmy?
Nie, ten się ledwo zmieścił chyba.
Dobra, wypierdalamy, co? Dawaj, oddamy kosmetyki.
Ja, to są rzeczy tego?
Kubusia?
No.
<laughs> Nie, Kubusiowi wiesz, nic nie rób lepiej. Jakby co to wiesz, wtarło się kurwa w sprawę. Jakby co to była fala.
Ja nic to, to nic się nie widziało.
O, kurwa. Wiesz, jakby co to była fala żołnierzy. Ja mu tutaj obspermiłem trochę, wiesz, kurwa.
Dobra, idę zobaczyć, co tam u dziewczyn.
Jakby wiecie, jakby co, to my, wy nic nie widzieliście, nic nie słyszeliście, słyszycie?
Słyszeliśmy.
Kurwa, jakby to, to wy nic nie widzieliście, nic nie słyszeliście.
Czy to mają balkon?
No i co?
Teraz idziemy dziewczyny zrobić.
Dobra, ty, słyszycie? Słyszysz, Rudy?
Słyszę.
No, kurwa, jakby co, to nie, nie, nie wiecie, o co chodzi. Dobra?
Dobra.
No.
Spadła kurwa jego mać! Jak ci dorwę jutro, jak jeszcze raz się zobaczę.
<laughs> No to, to.
Kurwa.
Co, co jest grane, dziewczyny?
Stąd, wypadł stąd. Pierdalaj mi z tego pokoju w tej chwili. Już.
Ja kickboxer jestem, jakby co?
Uważaj, bo mamy piankę do golenia.
Pierdalaj mi stąd w tym momencie.
Wam fight, fight.
No tak, bardzo, bardzo śmieszne.
Dwóch na jednego.
Ała! Wypadł stąd!
Dobra, idziemy.
Goodbye, senior. Jakie jajce!
Pokaż mi.
Po czym było dzisiaj?
Weź za, weź za kamerę.